Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Opowiem Ci, mamo, co robią lisy Joanny Rusinek. Jest to dwudziesta publikacja należąca do serii Opowiem Ci, mamo. Tym razem wchodzimy do świata lisów. Seria zabierała nas też w świat żab, kotów, psów, narzędzi i tak dalej. Były też dinozaury, różnorodne stwory, potwory. Także każda publikacja zabiera nas w nieco inny świat i pozwala nam poruszyć inne tematy. Mogliśmy uporać się z traumami, zaprzyjaźnić się z różnymi określonymi e, baśniowymi postaciami, ale też tym razem, e, tak jak podobnie jak w książkach o pszczołach, kotach e, i żabach i tak dalej, e, możemy zdobyć sporą dawkę wiedzy. No i właśnie to tutaj mamy. Na początku publikacji e, dostajemy taką małą ściągawkę na temat tego, w jakie rasy lisów istnieją e, i one będą się przewijały przez kolejne strony. Dowiemy się, jak niesamowicie różnorodne są e, lisy, ale też przede wszystkim poznamy budowę ich ciała, dowiemy się, jak poszczególne rzeczy się nazywają, do czego służą, w jaki sposób ułatwiają zwierzakom e, życie. Do tego są też takie rozkładówki, które zachęcają do wyszukiwania. Tu pośród gromady tych rudzielców musimy znaleźć inne rudzielce, wiewiórki. E, mamy też labirynty, e, e, zdjęcia porównujące, e, po, po, zachęcające do wyszukiwania e, różnic, ale też jest i jadłospis, e, są też domy lisów. Dowiemy się, w jaki sposób e, budują je i dlaczego poszczególne rzeczy są ważne. No i też nie zabraknie e, sporej dawki informacji na temat komunikowania się między lisami. E, solidna kartonowa oprawa, e, solidne kartonowe strony, książka zdecydowanie dla mm, przedszkolaków, ale myślę, że e, jeśli mamy młodsze i starsze dzieciaki, to wszystkie razem z chęcią przeczytają tę publikację. Polecam i do zobaczenia.